Cześć! Pierwszy kwartał 2023 roku już podsumowałem, ale pomyślałem, że osobno pokażę Wam te płyty, które w tym czasie kupiłem na winylach, ponieważ udało mi się zakupić parę wartościowych krążków. Część z nich to również te, o których mówiłem przy okazji podsumowania. Zapraszam. Po pierwsze, w końcu wyszła trzecia płyta Organka. Na razie stoję, na razie patrzę. Wyszła na winylu, ponieważ publikacja była w listopadzie 2021 roku. Trochę kazał Organek czekać na tą wersję, ale przyznam, że warto było. Najważniejsza cecha tej płyty to dźwięk. Dwie płyty z prędkością 45 obrotów na minutę, co gwarantuje znacznie lepszą jakość. Oczywiście są mankamenty, bo znowu mamy trzy utwory na stronie, więc trzeba często zmieniać, ale rzeczywiście taka prędkość powoduje, że płyta jest przede wszystkim dużo bardziej dynamiczna. I o ile właśnie poprzednie dwie płyty na winylach nie porywają, o tyle tutaj mamy naprawdę dobrą jakość. Poza tym, no właśnie, dwie płyty, więc rozkładana okładka. Tutaj, jak widać, dominują kolory niebieskie. CD było bardziej w kolorach wiśniowych. Płyty w kolorowych kopertach. Ciekawy zabieg. Tutaj mamy zdjęcie normalnej jakości, a tutaj mamy jakby w negatywie. Płyty transparentne w kolorze niebieskim. O brzmieniu już powiedziałem, płyta nie była tania, ale zadowolony jestem z tego zakupu.
Rewolucja na ulicach, dzisiaj nikt nie pójdzie spać. Hasła na tablicach, dym jak cyberpunk. 100 tysięcy ludzi, może więcej, a Jokera brak, bo tam nikt nie widział w City, szturmowcy u bram. Stoją tam, gdzie stoją suki, która to już doba. Wolność i swoboda, krzyczy dziewczyna młoda. Kto podpalił świat, czemu ogień ten nie gaśnie? Idę szukać wody jak Tom Hardy w Mad Maxie. Na razie stoję, na razie patrzę.
Zdecydowanie taniej, ale też skromniej została wydana płyta Emisje zespołu Popsysze. Wersja CD i streaming ukazały się w maju 2022 roku, a więc też nie trzeba było aż tak długo czekać. Wydanie skromne. Pojedyncza płyta, pojedyncza okładka, papierowa koperta, płyta tradycyjna, czarna. Uwagę zwraca label. Gdy płyta się kręci, to te kółka dają ciekawy, psychodeliczny efekt. Płyta skromna, ale brzmi bardzo dobrze. Miałem okazję porozmawiać z wokalistą, gitarzystą zespołu Jarkiem Marciszewskim i zapewniał mnie, że był specjalny miks, osobna produkcja pod właśnie wersję winylową i moim zdaniem to słychać. Generalnie bardzo mnie cieszy, że zespoły tak niszowe jak Popsysze, chociaż uważam, że powinni być znacznie bardziej znani, bo byłem na ich koncercie teraz w Chmurach, 30 osób, myślę, że zasługują na znacznie więcej. Niemniej tak niszowy zespół wydaje swoją płytę również na winylu. Bardzo życzę im, trzymam kciuki, żeby mi się ta płyta przynajmniej zwróciła. Dlatego polecam. Mówiłem o tej płycie w podsumowaniu, w jednym z podsumowań z 2022 roku. Bardzo polecam. Dobra, psychodeliczna, dobrze zrobiona muzyka.
Linia powoli rozgrzewa ziemię.
Trochę krócej niż Popsysze na winylowe wydanie swojej drugiej płyty kazał czekać projekt Karaś Rogucki. Czułe kontyngenty oryginalnie wyszły we wrześniu 2022 roku na winylu w minionym kwartale. Płyta dostępna wyłącznie na stronie wydawcy, czyli Kayaxu, no, zaskakuje przede wszystkim autografami liderów. Poza tym wydanie w sumie dość skromne, ale też warto zauważyć, że pojedyncza okładka ma litery błyszczące, tłoczone. Koperta kolorowa, płyta czerwona. Bez opisów, bez wkładek, za to bardzo dobre brzmienie. Ta elektronika, groove'y basowe, wszystko tu jest czytelne, wyeksponowane. Każdy instrument ma swoją przestrzeń. Bardzo przyjemnie się tego słucha.
I pstrykami w serce, elektrycznymi ładunkami, pstrykami prąd o napięciu miliona volt. Będziemy mieli słońce w oczy przez całą noc. Będziemy mieli proste drogi, bezpieczny lot. I właśnie jakbym się...
Przy okazji czułych kontyngentów zakupiłem też winylową wersję ostatniej płyty zespołu Muchy, czyli Szaroróżowe. Oryginalnie płyta wyszła w lipcu 2021 roku na winylu, w sumie chyba jakieś pół roku temu. Tutaj też bez fajerwerków, pojedyncza płyta, pojedyncza okładka, autografy z tyłu wszystkich muzyków. Sama okładka matowa, lekko chropowata, dość przyjemna w dotyku. W środku kolorowa koperta, zdjęcie, opis, ale też wkładka z tekstami. Płyta tradycyjnie czarna. Dźwięk ciepły, przestrzenny. Również zadowolony jestem z tego zakupu.
No a życie, to życie, to życie jak dowód jest szaro-różowe z obu stron. I chyba naprawdę, i chyba na zawsze zostanę w tej wannie. Zostanę w tej wannie.
Zespołem, który nie każe aż tak długo czekać na swoje winylowe wersje najnowszych albumów, jest Lipali. Mechanika wyszła równolegle na CD, w streamingu i na winylu. Tutaj jest bardzo przyjemna niespodzianka, również płyta dostępna tylko na stronie wydawcy, natomiast zaskoczyła mnie cena. Przy zakupie dwóch płyt, ponieważ równocześnie zakupiłem przez ostatnią płytę Lipali, nie płaciłem za przesyłkę. Sympatycznie. Mechanika, Na jednym krążku, ale podwójna okładka. I tutaj ciekawy zabieg, bo w dotyku ta okładka jest tak jakby lekko aksamitna, matowa, ale właśnie tutaj ilustracja, litery błyszczące, tłoczone. Koperta bardzo, bardzo sauté, że tak powiem. Za to płyta na wypasie. Przezroczysta, szara, z jakimiś takimi czarnymi artefaktami. Przyjemnie się na nią patrzy i przyjemnie się słucha. Bardzo, bardzo dobre brzmienie. Znowu jest przestrzeń, dynamika. Słychać, że dzisiaj już każdy wydawca poważnie podchodzi do faktu, że winyl to nie to samo co CD czy streaming, wymaga osobnej produkcji i tą produkcję słychać.
The jury plays and draws only with gold chalk. The lion blood on the street, the fool confused the games get sick. The models fail and cry, they dry up like dead trees. Fuck the fascism, xenophobia, fuck the Nazism all the way. Fuck the racism, homophobia, in every corner of the world.
Jeżeli chodzi o zespoły z ostatniego podsumowania, to oprócz Lipali pojawiły się jeszcze u mnie płyty dwóch innych grup. Przede wszystkim pierwszy zespołu Koń. Zaskoczyło mnie to, że ta płyta wyszła na winylu, równolegle zdaje się do CD streamingu. Okładka rozkładana, choć płyta pojedyncza, tajemnicze zdjęcia, matowa, trochę jakby kartonowa, koperta prosta, czarna, papierowa, za to płyta czerwona z czarnymi promieniami. Brzmieniowo też jest przyzwoicie, bardzo dobrze słychać saksofon wyeksponowany, bardzo dobrze też słychać perkusję, która brzmi tutaj tak vintage'owo. Duże spektrum dla instrumentów, każdy instrument ma się gdzie wybrzmieć, naprawdę przyjemnie się tego słucha.
No i na koniec Oranżada. Ich najnowszy album Karma Tango wyszedł tylko na CD. Na winylu wyszła, no zdaje się, poprzednia płyta, czyli Samsara. Oryginalnie nagrywana według informacji na okładce w 2008 roku, wyszła jakieś 10 lat później. Dwie płyty w pojedynczej okładce. Okładka z informacją, że nabyłem wersję winylową. W środku dwie wkładki, psychodeliczne grafiki, na jednej z wkładek dodatkowo tekst. Wersja limitowana, płyty kolorowe, jedna czerwona, druga niebieska. Na obydwu płytach brzmienie klarowne, dynamiczne, co może wynikać z tego, że tych 12 kawałków, które są na albumie, zostały rozłożone na 4 strony, po 3 na stronie, dzięki temu jest więcej miejsca, można więcej tego dźwięku umieścić.
Kto powie, jak żyć, by w pełni się spełnić, temu dam wszystko, dam.
W tym podsumowaniu to już tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek też się Wam do czegoś przydał, że może kogoś z Was zachęcił, a poinformował, że w ogóle taką płytę, którąś z tych płyt można kupić. Jak zawsze zachęcam do tego, żeby mnie wspierać, do tego, żeby mnie puszczać dalej. Zapraszam, widzimy się w kolejnym odcinku.